Nie błądzi. Pani poseł Zdzisława Janowska, klub SLD. Jedna minuta.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, Panie Ministrze, apeluję do wszystkich, którzy kochają kulturę, którzy nie chcą ubezwłasnowolniać aktorów, którzy chcą, ażeby aktorzy naprawdę służyli nam wszystkim i żeby były w teatrach repertuary dla młodzieży szkolnej, ponieważ przejście pod wodze podmiotów prawnego czy fizycznego odbiera tę szansę. Nie chcemy, ażeby dyrektorzy teatru byli mianowani w teczce przywożeni przez ministra czy przez organizatora, czyli szefa danego regionu. A więc apeluję do was wszystkich, sprawdźcie tylko, czy macie dobrze włożone karty, czy mechanizm działa. I zapytuję na koniec jeszcze pana ministra, może nareszcie odpowie, dlaczego aktorom chciał pan zafundować tak straszliwie upokarzające warunki pracy. Dziękuję bardzo.
Pan poseł Józef Zych, klub PSL.